Dla aktywnych widzów do wygrania 8 sztuk AK-47 Asimov. Lajkuj, subuj, komentuj, wyniki 1 września. Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, dzisiaj jesteśmy na CSGO Skinsie, na którym będziemy robić sobie od 10 zł do kosy, ale to jest bitwa. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. 10 zł jest to już naprawdę mega, mega niska kwota. Będziemy tutaj korzystać oczywiście ze skrzynek po prostu, które już były w odcinkach tych od 15 i tak dalej, no bo ciężko jest schodząc 5 zł odnaleźć nowe skrzyneczki, więc tutaj mamy na przykład skrzyneczkę za 10,71, tak naciągamy do tych 10,99, to jest maksymalna kwota, jaką możemy po prostu naciągnąć. Nie wiem, czy było słychać, ale były kuli po prostu, więc musiałem zatrzymać. No i dobra, zaczynamy tą pierwszą bitwę, tą, która zaczyna nasz dzisiejszy odcinek od skrzyneczki Kiowat, która, słuchajcie, jest wygrana nawet, no ale to akurat no, nic nam nie wnosi. Jest to skrzyneczka typowo CS-owa, więc wiadomo, o co chodzi. Te skrzynie mają to do siebie, że bardzo często rzucają skiny mega, mega poniżej wartości samej skrzyneczki, no ale też czasami potrafią po prostu zarzucić na przykład samą koską lub rękawicami i to faktycznie się zdarza, bo już testowaliśmy to w jednym z odcinków i ta kosa nawet, nawet, nawet często po prostu wypadała, więc ze względu na to po prostu też wziąłem tę skrzyneczkę, że może akurat poleci ten złoty, rzadki przedmiot. No i mamy zwycięstwo, no i tu już będzie troszeczkę lepiej. Jest to 30 zł 95 groszy, więc tutaj, o, czekajcie, więc coś już z tego można jak najbardziej lepszego zrobić. Pójdźmy, słuchajcie, może maksem, czyli damy tej skrzyneczkę za 29,40. No tak, słuchajcie, żeby to się nie bawić, idziemy mocno, słuchajcie, maksymalne skrzynie, jakie się tylko da, już ta taktyka była w jednym z odcinków i dość fajnie to wychodziło do pewnego momentu, w którym już później niestety się nie udało. No ale do pewnego momentu było naprawdę mega, mega dobrze, no i tym razem niestety, no ale bardzo słabo, żebyśmy to zwyciężyli, 117 zł warte skiny, naprawdę mega, mega dobry wynik. Nie ma kompletnie na co tutaj ponarzekać, jeśli coś takiego by się nam powiodło. Dobra, dajemy sobie 4 skrzyneczki low case, może underdog tym razem, zobaczmy, może w przypadku underdoga uda się nam coś ciekawszego tutaj osiągnąć. Dobra, wbijają do nas w sumie ludzie, w sumie tak, to są bitwy po 10 zł, więc jak najbardziej powinny się same dosyć szybko się wypełniać, o ile będziemy tworzyć te bitwy ciekawe, no nie, czyli po prostu atrakcyjne dla graczy na stronie. Dobra, zaplątałem się tutaj, Patrox niestety, ale nie prowadzi ta CZ, na pewno mi nie pomoże.
w objęciu prowadzenia. A raczej, słuchajcie, jeśli byłby to zwykły tryb, chyba nawet byłbym zwycięzcą. Nie, nie byłbym, całe szczęście, nie, bo już bym żałował tego, że po prostu stworzyliśmy taką bitwę. Dobra, teraz naklejeczki sobie dajemy. Będzie 5 sztuk tutaj skrzyneczek. Nie naklejeczki, tylko po prostu skrzynie z naklejkami. Te najtańsze też czasami, słuchajcie, zarzucą ciekawym skinem, więc dajmy też im szansę. Tutaj znowu ta Natasza jest chętna, żeby z nami powalczyć, więc jak najbardziej zapraszamy. Tutaj reszta chyba nie chce, więc zaczynamy bitewkę bez zbędnego czekania. Są to dosyć tanie bitwy, więc nie będziemy czekać, bo musimy jej zrobić naprawdę dosyć dużo, żeby w końcu coś ciekawego
Żeby wygrać PaySafeCard, napisz, jaka była twoja ulubiona zabawa w dzieciństwie i liczbę od 4 do 8.
się też udało. No nie oszukujmy się, 10 zł i koska, jednak tych prób trzeba troszeczkę podjąć, żeby to się udało, ale jest to jak najbardziej realne. Tak jak widzieliśmy, jeszcze tamta bitwa by siadła te 117 zł, kurczę, te 117 zł, jakaś fajna bitwa, trzyosobowa, nawet dwuosobowa jakaś mocna, no i jak najbardziej sama koska mogłaby się już pojawić. Czekajcie, pajączek, kurde nie, no za mało, ewidentnie za mało, widzicie, 43 zł, no nie, na przykład wygrywając taką bitwę, no i z tych 43 zł jak najbardziej można już o coś powalczyć. Stwórzmy teraz może bitwę, w której będzie Music Case. No i do Music Case'a Medium Case, nie, może Ultra Case. Dobra, Ultra Case jak najbardziej może być również 4 osoby. Tworzymy taką bitwę, klikamy sobie. Jest ponad 3000 osób na stronie, więc może tutaj znajdzie się jakiś chętny śmiałek, który będzie chciał z nami tutaj zawalczyć. No ja zapraszam bardzo serdecznie każdego z osobna, ale niestety, jeśli szybko nie będę wbijać, to ja nie będę na nich czekać. Zaczynamy pierwszą płyteczką, która, słuchajcie, może będzie, nie jest najlepsza, no ale też nie jest jakaś mega najgorsza i jest szansa na zwycięstwo, moi drodzy, ale niestety nie, no bo on miał lepszego Phobosa, miał Factory New, ja miałem Minimal Wear i to w sumie zadecydowało o tym, że nie jestem zwycięzcą. W sumie taka szybka bitwa za 8,40 też jak najbardziej możemy sobie wbić. Jest to underdog, czyli musimy trafić jak najgorszego skina. No i nie wiem, czy jest najgorszy, raczej nie, słuchajcie, bo trafiamy najlepszego skina. No i tutaj też mogło być dosyć nieźle. Dobra, ostatnia bitwa, w którą tutaj możemy uwierzyć. Będzie to medium case, 3 sztuki. No i dobra, 3 sztuki medium case'a. Jeśli teraz się nie uda, no to idziemy jakąś all-inową bitwę za 215 zł sobie strzelić. No i jeśli nie wyjdzie, to niestety nie wyjdzie i wtedy jest to nasz koniec. A jeśli wyjdzie, no to będziemy walczyć o coś mocnego.
Z 215 zł nawet można powalczyć o tą najmocniejszą skrzynię z kosą. No nie, no i kurczę, nie dobra, jeszcze mam w sumie dwie, ale kurczę, 7,73, bardzo mocny skin. No i kolejny taki sam, kurde, no tutaj gościu szaleje niestety, szaleje to bardzo, bardzo mocno. No i myślę, że będzie miał dosyć też fajną wygraną, bo to jest 38 zł i 93 grosze warte są skiny, które mu wypadły. No i dobra, niestety nam nie wyszło, niestety nam nie wyszło, ale ja się jeszcze nie poddaję, bo zrobimy sobie jakieś te bitwy za te 215 zł. Z 215 zł będziemy próbować sobie zrobić skrzynię za 1400, więc wyzwanie naprawdę dosyć duże, nie oszukujmy się, nad bardzo duże. Może zróbmy sobie teraz 3 giga bym chciał. Do tego dodamy sobie na przykład skrzyneczkę znowu z kałaszkiem, bo widzieliśmy, że tam Frontside Misty jakieś ciekawe skiny również leciały i jedną z agentem. Dobra, to będzie taka na 4 osoby, a potem za 91 zrobimy sobie 1 na 1. Jeśli nam nie wyjdzie, jeśli nam wyjdzie, no to idziemy w trójkę bitwę, po prostu bitwę trzyosobową. Może to będzie idealna taktyka, żeby dążyć właśnie do tej skrzyneczki, której jeszcze nie otwieraliśmy. Otwieraliśmy w jednym z odcinków, nam się udało od jakiejś skrzyneczki do kosy. Właśnie udało nam się otworzyć w ogóle tą jedną skrzynkę najmocniejszą z kosą i jedną standardową z kosą i chyba tam było blisko, żeby była jeszcze jedna standardowa z kosą, więc to był naprawdę mega mocny odcinek. Rzadko takie się zdarzają, ale taki właśnie był. I teraz mocny agent może, słuchajcie, nam bardzo pomóc niestety, ale nie wypada i przegrywamy tę bitwę naprawdę mocną, bo te 300 coś złotych mogłoby naprawdę mega, mega nam pomóc. Więc zostaje nam teraz bitwa 1 na 1. Bitwę 1 na 1, zobaczmy, zrobimy sobie test Kilowatt Case'a, bo to jest skrzynia, którą naprawdę mega, mega rzadko otwierałem. Jakoś ona weszła do CS-a, wtedy na CSGO Skinsie była po prostu zablokowana. No i już później, jak ona weszła finalnie, po tym długim czasie oczekiwania, już mi się nie chciało jej po prostu otwierać, więc w dzisiejszym odcinku, nie no, czteroosobowo robimy, no nie, nie ma sensu, może trzy w sumie, może trzy, żeby łatwiej było wygrać, nie ma sensu tak kręcić się w kółko z niższymi kwotami. Albo wjeżdżamy dzisiaj mocno, albo wcale, spadamy, na razie się ma, cześć i tak dalej, więc albo będzie tak, albo tak, innej tutaj opcji nie ma. Specjalny rzadki przedmiot, minimalnie to jest 813 zł, jest warty taki przedmiot, maksymalnie warty jest 4633 zł z Kilowatt Case'a. Skin Azy z Rust Case'a będzie to kosa Huntsman Knife, warstwa rdzy, jeden stan czy dwa? Dwa są, ale chyba w takim, dwa, ale w praktycznie identycznej cenie, więc tutaj zbytnio różnicy nie ma.
Słychać kucie niestety. Okej, na razie bez szału, no ale wiadomo, tutaj trzeba liczyć na ten specjalny rzadki przedmiot, więc czekamy, aż złota ikonka się pojawi, no i zarzuci naprawdę mocnym skinem. Może być to taki mocno słabo skin, <laughs> znaczy kurczę, może to być nie aż tak mocny skin, ale może być też za 4 koła. No i niestety nie, więc warstwa rdzy może jeszcze uratować ten odcinek jakąś kostką. Czy uratuje, to w tym momencie się okaże. Niestety ratunku już totalnie nie mamy. Nie powiódł nam się niestety ten odcinek. Chciałem, żeby wyglądał zupełnie inaczej, no ale niestety nie do końca, więc jedyne, co mi zostaje, słuchajcie, to pożegnać się z wami, przypomnieć wam o kodzie, żebyście kliknęli plusik i za pomocą kodu WOWKETY dostajecie 2 zł 10 groszy na start. Nie, więc super sprawa, dodatkowo 10% przy wpłacie, czyli na przykład wpłacając 40, 105 zł, to dostajecie 10,50 bonusu, więc super. Wiele metod płatności, no i co, ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.